Cześć, witajcie bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku poruszę temat trzynastego sezonu LEGO Ninjago, a dokładnie postaci Clousa oraz tajemniczej mocy Edo. Zapraszam. Sezon trzynasty wiemy, że będzie skupiał się na postaci Cole'a. Poznamy historię jego matki i tak dalej, i tak dalej. Po drugiej stronie medalu mamy szkieletowego czarownika, który będzie głównym złym w tym sezonie. Na ten moment nie wiemy, kim faktycznie on jest. Dużo osób mówiło, że jest podobny do Clousa, no i okej, też tak uważam, ale coraz to nowsze informacje poznajemy, więc wypadałoby o tym pogadać. Ostatnio pojawiła się informacja pochodząca od Ninja Whipa, który powiedział w przetłumaczeniu na język polski, cytuję: chcę powiedzieć, że jest to jeden z pierwszych czarowników Edo, którzy szkolili Clousa. Teraz Klaus będzie próbował wskrzesić tych czarowników Edo. Może to być sam Shintaro. I teraz pytacie, o co tutaj w ogóle chodzi, więc odhaczmy wszystko po kolei. Pierwsza rzecz, no to kim są czarownicy Edo? Zacznijmy od tego, że Edo jest mroczną magią, która do tej pory nie pojawiła się w kanonie serialu, ale istnieje i to w opowieści Tomiego Andresena Way of the Departed, historii, która dzieje się po siódmym sezonie. Tam też pojawia się Klaus i właśnie magia Edo, która odnosi się między innymi do Airjitzu i właśnie mocy Klausa. Jej, tak jak mówiłem, w kanonie jeszcze nie ma, nie ma tej nazwy. Mówi się o tym, że tą magię Edo właśnie wprowadzą w trzynastym sezonie, dlatego jest mowa o czarownikach Edo. Wygląda na to, że mogliby to być pierwsi ludzie, którzy stworzyli tą właśnie magię i to od niej pochodzą moce Klausa. Wiemy, że Klaus w dowolnej chwili może użyć swojej magii i nie była mu wcale potrzebna księga zaklęć z czwartego sezonu. To pokazał w trylogii komiksowej Mroczna Wyspa, gdzie stworzył Armię Cienia. Tylko że to nie byli ci czarownicy Edo. W trzynastym sezonie dowiemy się, skąd pochodzą moce Klausa i tutaj Ninja Whip może mieć rację, że pochodzą one od czarowników Edo. Oni szkolili Klausa przed tym, jak ten dołączył do Chena. W dodatku byłoby tutaj dużo sensu, jeśli faktycznie Klaus chce ich wskrzesić, żeby raz na zawsze przejąć krainę Ninjago. Poznaliśmy też wizerunek pewnej postaci na jednej z naklejek z zestawów na lato. Widzimy młodego chłopaka, który jest ubrany na czarno, ma symbol czaszki i w samej ręce trzyma czaszkę, a w drugiej kostur.
Musi to być w takim razie jeden z tych czarodziejów Edo. Tutaj Ninja Whip wspomniał o Shintaro i fakt, ten z naklejki to może być właśnie on. Wiemy, że akcja trzynastego sezonu będzie działa się w jaskiniach Shintaro, więc fabularnie wszystko miałoby sens. Jeśli ogólnie cała akcja będzie się dziać w podziemiach, no to tutaj jest wszystko pozamiatane i rozwikłane. Czarodzieje Edo żyli w podziemiach, a z czasem pojawiły się w krainie szkielety. Wszystko związane z tematyką magii i śmierci. I teraz ponawiam pytanie, czy szkieletowy czarownik to Klaus? No być może tak, bo popatrzcie, że faktycznie Klaus, będąc w podziemiach przez ten czas od trylogii komiksowej Mroczna Wyspa, rozwijał swoje moce i umiejętności. Odkrył te jaskinie Shintaro, dowiedział się co nieco i teraz będzie chciał tych czarowników Edo wskrzesić. Zatem mroczna magia tych czarowników może przejść na Klausa, przez co sama postać się mocno zmieni i to będzie właśnie ten wygląd szkieletowego czarownika. Czacha dodatkowo coś symbolizuje, skoro mają jeden z czarowników na naklejce i szkieletowy czarownik. To wszystko prowadzi do tego, że dowiemy się naprawdę dużo informacji związanych z Klausem i to też będzie zakończenie jego historii. To na tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o kciuku w górę pod filmem. Na razie, cześć!